Cześć moi drodzy, dzisiaj zapraszam Was małą wycieczkę po Lublinie, po moim mieście, z którego pochodzę. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i będziecie chcieli więcej. Za mną, jak widzicie, jest zamek lubelski. Za chwilkę Wam pokażę i opowiem parę słów w ogóle o moim mieście. Jeżeli ktoś tutaj w ogóle nigdy nie był, to serdecznie zapraszam do obejrzenia tego dzisiejszego filmu. Moi drodzy, przed nami jest zamek lubelski. Jak widzicie, jest odnowiony, ładnie zrobiony. Jest to dość duża bryła architektoniczna. Tak, moi drodzy, to jest bardzo, bardzo fajna, bardzo fajna sprawa. Za mną jest, tak jak mówiłem, zamek lubelski. Ogólnie rzecz biorąc, Lublin posiadał w XII wieku drewniany kasztel, w tym miejscu właśnie, w którym się mieści nasz zamek lubelski. W XIV wieku niejaki Kazimierz Wielki zrobił tak, że przebudował ten drewniany kasztel, no i postawił zamek. Tam na środku jeszcze jest wieża i jest kaplica, więc spoko, nie? Ten zamek przez wieki praktycznie rzecz biorąc pozostał w niezmienionej formie. Kilka razy tam był uszkodzony, był rozbudowywany, był przebudowywany. Po to tylko, żeby podczas II wojny światowej na początku Niemcy tutaj na zamku właśnie zorganizowali więzienie. Dość można to powiedzieć, że to więzienie, które było na zamku, było jednym z gorszych. No jak tu się trafiło, raczej rzadko się wychodziło całym i zdrowym. Chociaż zdarzały się przypadki, że osoby udało się im wyjść z tego więzienia. Potem po końcu wojny komuniści, jak weszli do miasta, również zrobili tutaj więzienie w drugą mańkę. Tak, moi drodzy. I potem w jakichś tam późniejszych latach władza odzyskała, jak widać, zamek i zostało zrobione z niego muzeum. Ogólnie rzecz biorąc, tam są różne sale wystawowe. Może któregoś dnia was zabiorę, pokażę wam, jak to w środku wygląda. Przede mną ze wzgórza właśnie zamkowego roztacza się widok na schody, które jeszcze niedawno były pomalowane na różne dziwne kolory, czerwony, żółty, zielony i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście bez zgody miasta. Natomiast tutaj, gdzie jest w tym momencie ten parking, bo to jest tak zwany plac zamkowy. Tu jeżeli są jakieś koncerty, bardzo często odbywają się właśnie na tym placu. Zamknięty wtedy jest wjazd dla samochodów. Totalnie rzecz biorąc, nie wolno wjeżdżać.
I po prostu tak samo tutaj odbywa się w ostatnią niedzielę giełda staroci. Byłem na takiej giełdzie, no w sumie nic dla mnie tam ciekawego nie ma, nie? Ale ogólnie rzecz biorąc, w tym miejscu, gdzie jest właśnie ten plac zamkowy, tutaj przed wojną, drugą wojną światową, wznosiły się kamienice. Tu się wznosiły kamienice żydowskie i w momencie, kiedy Niemcy weszli do miasta, wzięli tych wszystkich Żydów i zapędzili na Majdanek, a te kamienice zostały wyburzone. Ja wam pokażę jeszcze drugą część tej dzielnicy żydowskiej, bo to była jedna wielka dzielnica żydowska tutaj. Zresztą te kamienice, które widzicie w tle, w tym momencie odnowione już, wszystkie fronty, dachy odnowione są ładnie, również były żydowskie. Więc tak naprawdę miasto w mieście przed wojną, przed drugą wojną światową było naprawdę dużo Żydów i Niemcy naprawdę sporo ludzi wypędzili stąd, wyburzając bardzo dużą część miasta, nie? Moi drodzy, tutaj stoję wprost, praktycznie rzecz biorąc, z zamku, natomiast tu, w tym miejscu, gdzie wskazuję, jest droga na Starówkę i tam jest Brama Grodzka. Będziemy teraz sobie szli tą bramą, tą drogą będziemy szli do Bramy Grodzkiej. To jest most, pod którym można normalnie przejechać, nie? Bo tam jest ulica. Natomiast z jednej i z drugiej strony, tak jak mówiłem w poprzednim fragmencie, była tutaj dzielnica żydowska, więc za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda z drugiej strony tego mostu. W tym momencie tam jest park zrobiony. Po prostu nie ma kamienic, wyburzono, wszystko zostało podczas drugiej wojny światowej i po wojnie, nie? Moi drodzy, tak jak widzicie, jesteśmy na tym moście do ulicy Grodzkiej, tam będziemy podążać. Tutaj mamy plac zamkowy, który tutaj jest teraz przerobiony na parking i przejdziemy sobie na drugą stronę. W tym miejscu, tu jak widzicie jest dużo, dużo, dużo terenu, oprócz tam jest szkoła, tu jest kościół, w sumie zakon, tutaj jest klasztor, bodajże, nie pamiętam czyj. Tutaj jest klasztor. I w tym miejscu, moi drodzy, tutaj jak widzicie, o to wszystko, co tutaj jest, tu były kamienice żydowskie, nie? Przejdziemy, pokażę wam, jaki to duży teren jest po prostu. Jak widzicie, tu są zrobione alejki.
Tu jest w tym momencie park, tam jest zrobiony plac zabaw, droga do parkingu i tam potem jest targ pod zamkiem tak zwanym, bo tutaj zamek po lewej stronie mamy, natomiast tam mamy, no mówię, w tym miejscu były kamienice, zostały podczas II wojny światowej wyburzonej, a wszyscy Żydzi zostali zabrani i przeszli sobie pod eskortą żołnierzy na Majdanek, gdzie zginęli. Moi drodzy, jesteśmy tutaj pod Bramą Grodzką, jest ulica zresztą Grodzka, jesteśmy pod Bramą Grodzką, tak to wygląda. Wiecie, jest początek dnia, jest godzina gdzieś około godziny 6 rano, także mały ruch na ulicach. Brama jest w miarę odnowiona, aczkolwiek wiadomo, że przydałoby się jej totalne jeszcze odnowienie, ze względu na to, że już troszkę jest zdewastowana. Wchodzimy. Jak widzicie, fajnie, fajna, nie? No. Tam jest zamek lubelski. To była jedna z bram wiodących z miasta do zamku. Można było sobie w nią wjechać. I w tym momencie tutaj mówię, w tym momencie tu zaczyna się starówka. Więc na starówce, jak wiadomo, nie? Masa w tym momencie jest różnych pubów, nie pubów itd. itp. Ogólnie pokażę Wam z drugiej strony tą bramę grodzką, jak ona wygląda. No wiem, że echo się trochę niesie, także jest, ja mam donośny głos, więc wiecie sami, rozumiecie. <laughs> Dobra. O, proszę bardzo. W tym momencie tak to wygląda. Brama Grodzka. Z tej strony lepiej wygląda, nie? Ogólnie rzecz biorąc, tutaj jest zakaz wjazdu, aczkolwiek samochody wjeżdżają dostawcze, jeżeli trzeba coś dowieść, więc spokojnie. Wchodzimy, moi drodzy, teraz na starówkę. Jest, no mówię, około 5 rano. Przed 6 na pewno, nie? Jak widzicie, jest obstawione małe przejście wąskie. Normalnie w ciągu dnia i wieczorem to miejsce tętni życiem. Natomiast różnie to bywa o tej porze. No, to nawet nie wiedziałem, że takie sobie ogródki porobili. Fajne, niektóre drewniane są, niektóre nie. Także widzicie, no naprawdę dużo miejsca jest. Tu muzyka gra, ludzie się bawią.
Tak. Część kamienic tutaj ogólnie jest odnowiona. W jednej z kamienicy tam jest hotel pięciogwiazdkowy Atelier. Alter, sorry. Hotel Alter to jest pięciogwiazdkowy hotel, jedyny w Lublinie. Nie wiem, jakim sposobem oni upchnęli basen. Ale prawdopodobnie z tyłu jest basen, więc spoko. Ja żałuję, że w tym momencie nie mogę stabilniej tego obrazu zrobić, bo kurde, coś z gimbalem się dzieje. Kupiłem i wiecie sami, problem jest niesamowity. Ja jeszcze nie obczaiłem, jak to się używa, a on mi wykrzacza, że coś z zasilaniem ma nie tak. Albo jest uszkodzony, albo coś. Moi drodzy, jesteśmy na tak zwanym placu Kufarza. Za mną, to co teraz widzicie tutaj, wszystkie te mury, to jest pozostałość po kościele farnym, który swego czasu tutaj stał, w tym miejscu właśnie, nie? To są mury po tym kościółku, moi drodzy, i zaraz je wam pokażę. Zaraz pokażę wam je bardziej, żebyście sobie zobaczyli, jak w sumie niewielki ten kościół był. No ale zawsze, no to są naprawdę, tak naprawdę te mury odkopano niecałe 20 lat temu, 20-30 lat temu mniej więcej, bo mówię, jak ja byłem dzieckiem, to tutaj nie było tego. Dopiero później, jak ja już byłem dorosłym człowiekiem, potem tutaj kopano coś, właśnie natrafiono na te mury i stwierdzono, że żeby podnieść tutaj atrakcyjność turystyczną, odkopią te mury i odkryją, żeby można było sobie zwiedzać. Wcześniej one były po prostu pod ziemią, tak jak widzicie. Zaraz jeszcze wejdę wyżej i wam pokażę, jak dokładnie wygląda to. Wejdziemy również do kościółka tutaj i będziecie mogli zobaczyć, jak ten kościółek tutaj wyglądał. Podejdziemy jeszcze dokładnie pod informacyjną tablicę i też wam powiem. Moi drodzy, jesteśmy prawie przy wejściu. Jak widzicie, w tym miejscu jest wejście do tego kościoła. Ja tutaj stanąłem ze względu na to, że jest wcześnie rano i słońce wschodzi i po prostu razi to niesamowicie po oczach. A chcę też wam pokazać, jak to ma ręce i nogi, jak widać. Proszę bardzo.
No muszę stanąć w tym miejscu ze względu na to, że słońce będzie oślepiało obiektyw i praktycznie nie będzie nic widać. Jak widzicie, pokazane są dokładnie, jak ten kościół idzie. W tym miejscu, tam na podwyższeniu, tam był ołtarz, tu była nawa boczna, jedna nawa boczna, druga i główna nawa środkowa. Tutaj wchodziło się i można było sobie, tędy się wchodziło i tutaj były ławki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także kościół nie był duży, aczkolwiek zaraz podejdziemy do makiety i wam pokażę, jak to wygląda. Zresztą tutaj jeszcze jest wejście, co najśmieszniejsze, takie po schodkach. Wejście, tu można było sobie wejść, żeby było widać. Także widzicie, to jest, mówię, odkopane, zostawione, wcześniej tego nie było, wcześniej to było pod ziemią po prostu, nie? Moi drodzy, to jest taka rekonstrukcja tego kościoła. Mam nadzieję, że będzie widać. To jest rekonstrukcja tego kościoła. Tak mniej więcej wyglądał. To był w ogóle kościół pod wezwaniem świętego Michała. Widzicie, to jest tablica po angielsku. To jest tablica po angielsku. Także, moi drodzy, przed nami dalsza część ulicy Grodzkiej, bo ona się ciągnie. To jest taka uliczka, jak widzicie, tam było w początku dużo pubów. Tu też jest trochę pubów. Aczkolwiek taki klimat jest, <laughs> jak widać. Mówię, o tej porze mało ludzi jest, ze względu na to, że większość odsypia po imprezach. Szczególnie, że wczoraj była sobota, dzisiaj jest rano niedziela, więc prawie miasto jest troszkę na wymarciu, można powiedzieć, o tej porze, nie? Aczkolwiek miasto jest naprawdę piękne i warte, moi drodzy, pokazania. Będziemy kierować się właśnie tam dalej i tam jeszcze parę też rzeczy fajnych wam pokażę. Moi drodzy, podróżując tą uliczką, czyli tak zwaną Grodzką, jesteśmy teraz na rynku. Jak widzicie, za nami tutaj ten budynek, który jest, to jest ratusz. W tym momencie, w tym ratuszu, ratusz, to dawny ratusz jest po prostu na tej zasadzie. Obecnie ten budynek używany jest jako pałac ślubów. Tu odbywają się śluby cywilne. Jeżeli chcecie, możecie sobie pójść tutaj sobie wziąć ślub. Jeżeli jesteście z Lublina, ja sam osobiście tutaj brałem ślub swego czasu kilka ładnych lat temu, więc spokojnie <laughs> zapraszam serdecznie, nie?
I tak jak mówiłem, jesteśmy na rynku, nie? Tu jest masa kamienic, część jest nieodnowiona. Tak jak widzicie, na przykład tam są zamieszczone w oknach zdjęcia. Pokażę Wam, spróbuję to Wam powiększyć trochę. Mam nadzieję, że będzie widać. O, proszę bardzo. Część kamienic jest nieodnowiona, część jest odnowiona. Część wiadomo, to odnowienie nie jest aż takie super. Tu mamy Trybunał Koronny, w którym kiedyś Rada Miasta była, teraz jest Trybunał, teraz jest Pałac Ślubów, także jak widzicie, bryła, gmach jest niesamowicie duży. On ma bodajże dwa piętra, tak, byłem na samej górze też. Byłem też na pierwszym piętrze, na parterze jest kancelaria. I tak jak mówię, wszędzie wokół tutaj są kafejki, nie kafejki i tak dalej, i tak dalej. Tak wygląda Lublin o godzinie 6 rano. Moi drodzy, w tle tutaj, ja wam powiększę, o, w tle jest brama krakowska. Jedna z takich bardziej rozpoznawalnych elementów. Teraz do niej podejdziemy i opowiem wam trochę o tej bramie krakowskiej. Dobra, moi drodzy, podeszliśmy bliżej do bramy krakowskiej. Ja wam pokażę troszkę z oddalenia. Ona jest po części odnowiona. Po części to odnowienie już jakiś czas temu się odbywało, więc wiadomo, nie wszystko jest zatynkowane, jest cegła zostawiona tak jak powinno być. Ona kilkanaście razy była przebudowywana, kilkanaście razy była odnawiana. No ale to jest jedna z bram wjazdowych do tutaj na Starówkę, wtedy kiedy było jeszcze miasto, nie? Ogólnie to była brama wychodząca bodajże na wschód. Dobra, nie pamiętam. Kurwa, jebane muchy. Tak, moi drodzy, z zewnątrz elewacja wygląda. Tam jest zegar i to jest najśmieszniejsze, że ten zegar chyba stoi. W tym momencie jest nienaprawiony, przynajmniej ten z tej strony, nie? Podejdziemy do środka i pokażę wam, jak to w środku wygląda. Moi drodzy, jesteśmy w środku bramy krakowskiej. Jak widzicie, wchodzimy sobie. W środku zostawiono jest tak jak większość zabytków, nie? Na tej zasadzie, czyli po prostu zostawione są mury ceglane. Wiadomo, że To nie urywa jakoś tyłka, ale jest fajnie, jednym słowem. Podejdziemy bliżej, pokażę Wam tutaj pewne rzeczy, bo ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chciało się do miasta wjechać, to był tutaj opuszczona krata była i strażnicy siedzieli tutaj na tym i nie wpuszczali, nie? Więc zaraz Wam pokażemy. Chyba nawet jest w remoncie część. Mam nadzieję, że będzie parę rzeczy widać. Dobra. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, tutaj jest ten cały mechanizm i ta krata, która zamykała bramę. To jest strażnica tak zwana przy bramie. Tutaj żołnierze byli, wjeżdżało się i się pytali, kto jedzie. Jest fajnie zostawione. Może <laughs> kiedyś mnie wpuszczą tam, ale tutaj jakiś remont jest, więc spoko. I z drugiej strony tak samo, jak widzicie, jest brama i ciągnie się wyżej. Proszę bardzo. Jesteśmy pod samą, samiutką bramą. Nie? Więc tutaj jest, tam jest wjazd do miasta. Jest wjazd do miasta. Jesteśmy jeszcze tutaj przy tej bramie krakowskiej. I powiem tak, że ogólnie miasto Lublin kilkukrotnie brało udział w różnych nagraniach filmów, serialach i tak dalej, i tak dalej. I ta brama krakowska, jeżeli znacie taki serial Czarne Chmury, również wystąpiła w tym serialu, więc tam było widać, jak ona została podniesiona, jak opuszczona i tam bohaterowie sobie wjeżdżali do miasta. Słychać odgłosy dość, dość, dość mocno, nie? Także, moi drodzy, idziemy teraz do drugiej bramy. Idziemy teraz, moi drodzy, do drugiej bramy. Pokażę Wam bramę trynitarską i pokażę Wam i opowiem Wam w tamtym miejscu o pewnej legendzie związanej z Lublinem. Jesteśmy, moi drodzy, na ulicy Jezuickiej, która prowadzi do Bramy Grodzkiej, do której idziemy. Wiecie, miasto o tej porze jeszcze śpi, dlatego starałem się, bo tutaj normalnie też dużo ludzi chodzi. To jest taka mała uliczka, którą się przechodzi i się dochodzi do Bramy Grodzkiej, jednej z kolejnej bram wjazdowej do miasta. Nie wiem, czy wiecie, ogólnie rzecz biorąc, Lublin kilkunastokrotnie Lublin kilkunastokrotnie grał w różnych filmach. Lublin kilkunastokrotnie grał w różnych filmach, w różnych serialach. Między innymi miasto udawało Warszawę, miasto udawało Kraków, a nawet w Wilno i nawet Paryż. Jest taki film Chopin Pragnienie Miłości i właśnie Lublin grał, <laughs> był Paryżem. Moi drodzy, tak samo jest, mamy skansen wsi lubelskiej. Kiedyś pokażę wam, kiedyś pojadę do tego skansenu, pokażę wam, bo ja też mówię, dawno nie byłem w tym skansenie. Skansen grał wieś w filmie Wołyń, którego jeszcze sam też nie widziałem, aczkolwiek będzie trzeba któregoś razu film Smarzowskiego obejrzeć. Podobno jest dobry i mocny. Jesteśmy przy bramie Trynitarskiej, tak to się nazywa dokładnie. Ona jest bardzo ładnie odnowiona, jak widać niewielka brama prowadząca do miasta, również była zamykana kiedyś. Za nią mieści się przejście, za nią mieści się dokładnie plac i jest nasza lubelska archikatedra. Natomiast nie będziemy się dzisiaj skupiać na naszej archikatedrze. Skupimy się natomiast, moi drodzy, na tym to rogu. Ja podejdę bliżej i wam opowiem, dlaczego się na tym rogu właśnie tutaj, <laughs> jak widzicie, tu jest strzałka i tu jest kat, nie? I ja wam teraz opowiem, dlaczego chcę się skupić na tym miejscu. I opowiem wam pewną legendę związaną z tym miejscem. Moi drodzy, to co widzicie, na czym się opieram, co jest dziwnym trafem, to jest tak zwany kamień katowski. Jest pewna legenda. Ja sobie siądę. Siedzimy na kamieniu katowskim w tym momencie, na którym ścinano ludzi. Jak widzicie, moi drodzy, to ten czerwony cały kamień to jest właśnie ten kamień katowski, na którym ścinano ludzi. Jest tutaj taka <laughs> tabliczka. Kamień nieszczęścia nie dotykać. No ale dotknąłem już go i siedziałem na nim. Moi drodzy, jesteśmy na miejscu, w którym jest tabliczka tutaj, jak widzicie. Jest ładna tabliczka, a pod nami jest kamień katowski. I z tym miejscem jest związana pewna legenda z tym kamieniem. Ogólnie ten kamień podobno przynosi nieszczęście i przynosił ogólnie nieszczęście. Tak naprawdę nikt nie wie, skąd się ten kamień wziął w naszym mieście. Podobno jest według legendy powiedziane, że ten kamień diabli zrzucili z nieba. Tak. Ogólnie rzecz biorąc, ten kamień został znaleziony I został użyty do budowy którejś z kamienic, która następnie spłonęła. Potem po pożarze ruiny przeszukano, odzyskano kamień, wmurowano w następną kamienicę, która również spłonęła. I tak się działo, nie? A że on jest płaski, duży, płaski, w pewnym momencie stwierdzono, że chyba przynosi nieszczęście, ewentualnie wykorzystano go, postawiono go wtedy tam na rynku, tam gdzie trybunał, postawiono go tam na rynku i tam kat ścinał głowę po prostu toporkiem. Ciach, główka spadła i przelało się na nim naprawdę dużo, dużo krwi. Potem ten kamień zniknął na jakiś czas. Są pogłoski, że został gdzieś schowany podczas wojny i po wojnie właśnie wypłynął. Został odnaleziony i umieszczony właśnie na tym rogu. Moi drodzy, ja jeszcze wam pokażę. Ja sobie na nim wsiądę. Ja wiecie, ja nie wierzę. Ja nie wierzę w jakieś tam podania ludowe, ale podobno ten kamień przynosi pecha, przynosi nieszczęście ze względu na to, że właśnie zabijano na nim ludzi i tak dalej, i tak dalej. No poza tym kilkanaście kamienic spłonęło, gdy on był wmurowany. Ponadto kupa ludzi straciło na nim życie. Także jest <laughs> taka pokrótka historia z nim związana. I tu, moi drodzy, w tym miejscu będziemy kończyć. Ja nie pokazałem wam całego miasta, ze względu na to, że no mówię, problematycznie z tym gimbalem było. Nie wiem, czemu się zepsuł. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Następnym razem. Mam nadzieję, że jak pojadę do Gdańska, to będzie we vlogu następnym wreszcie będę mógł użyć gimbala, bo jednak jak się chodzi po mieście, czy po starówce, czy po jakimkolwiek innym, te drgania no, powodują to, co powodują. Chyba godzina 7 wybiła, albo 6, nie wiem, wiem, że jest jeden z kościołów bije. Nie wiem, słyszycie chyba, no ptaki wiadomo, ćwierkają. Mamy ładny niedzielny poranek, a ja dla was vlog nagrywam, który się zresztą dzisiaj ukaże wieczorkiem, moi drodzy, także ogólnie rzecz biorąc, jeżeli będziecie chcieli więcej ciekawostek, jeżeli będziecie chcieli, żebym was oprowadził bardziej po mieście, będziecie chcieli, powiedzmy sobie szczerze, żebym przybliżył wam historię miasta, to piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzu, że chcecie. Zresztą Ja z moim miastem związanym jestem od urodzenia, więc wiadomo, że dość dużo tutaj rzeczy znam. A jak nie znam, to się doczyta i po prostu Wam opowiem. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i będziecie chcieli sobie więcej informacji z naszego miasta. A mówię, także tutaj żegnam <laughs> Was, siedząc na katowskim kamieniu, na kamieniu nieszczęścia. Trzymajcie się, do następnego. Już za 2 tygodnie widzimy się w filmie z Gdańska. A w międzyczasie jeszcze pewnie na głównym kanale Strasznych Opowieści pojawi się filmik ze zlotu Mystery TV, więc też warto będzie sobie obejrzeć. Trzymajcie się, do zobaczenia do następnego filmu.